Ej, cześć Francjo. No co tam Niemiec? Mogę cię prosić o te tereny, które nie łączą się z Bawarią? Oczywiście, że, o nie, mój Paryż został zdobyty przez rewolucjonistów. Że co? Żegnaj. Nareszcie po tym starym dziadzie. Zaraz, czy ty jesteś Napoleonem? Myślałem, że on zdechł. Bo zdechł jakieś 3 dni temu, ja jestem jego synem. No dobra, w takim razie mogę te tereny Bawarii? W sumie bierz je, mam to w dupie. Słyszałaś, Bawario? Francjo, możesz mnie wesprzeć w mojej wojnie. Oczywiście, że tak, Sardynio. Ej Rusek. Czego chcesz, ty mała jebana popierdółko? Chcę, żebyś dał mi politykę zagraniczną. To kurwa dobry żart, ni chuj ni drzewa ci tego nie dam, Austro-Węgry, Polsko, co? Wypowiadamy wojnę. Czy was pogrzało? Jak niby chcecie mnie pokonać? Stawiacie czoła właśnie najmocniejszemu krajowi świata, hehehe Polaczku, przygotuj się na rzeź Pragi V2. A ty i to twoje pseudo-imperium niech się przygotuje na ostry wpierdol. Dobra, nie chce mi się dalej, posłuchaj, albo dajesz mi politykę zagraniczną, albo runda druga. Dobra masz. Hehehe. Ej Turcjo, masz wybór, albo mi dajesz twoje tereny w Europie, albo masz wpierdol. Ty kurwa poważny jesteś? Oczywiście, że nie dam ci tych terenów. Rozumiem, nareszcie ktoś rozsądny. To masz wpierdol. Kurwa, poddaję się. Hehehe, lepiej się zmilitaryzuj, bo zaraz przyjdę po twój Stambuł. Kurna, coś mi tu śmierdzi. Rozumiem, że w Bułgarii jest dużo surowców, ale na pewno nie tyle, żeby mieć wojsko na tak wysokim poziomie. Muszę się dowiedzieć, jaki jest jego sposób. Gdzie ten młokos? Boże, ale Gdzie żeś był? Sorry szefie, ale przed chwilą spuściłem wpierdol Turcji. Że co kurwa, ty jeśli Turcja dowie się, że współpracujemy, to zamknie nam dostęp do Morza Perskiego i stracimy nasze tereny okupacji. A to ważne? Tak, dlatego, że na naszych terenach okupacji jest kopalnia na kopalni i jest tam tyle złóż, że możemy łatwo się wzbogacać, a Turcja o tym nie wie. Okej, już nie będę atakował tego gnoja. No ja mam nadzieję. Bo inaczej. Rozumiem, mogę już iść. Tak, idź sobie, mały. Królestwo obojga Sycylii, wojna. I tak nigdy cię nie lubiałem. Świetnie, ja ciebie też. Ej Austro-Węgry, dacie mi jeszcze ten kawałek ziemi. Tak. Jej. Nareszcie oficjalnie mianuję mój kraj nazwą Włochy. To teraz tylko. Ej Grecjo, oddawaj ten kawał ziemi. Chciałby, o kurwa.
To jak będzie? Dobra. Zaraz, czy ja widziałem, że on używa gazu musztardowego? Ja znam tylko jedną osobę, która ma jeszcze gaz musztardowy dozwolony w wojsku. Serbia, oddawaj twoje południowe tereny, bo chcę tam utworzyć państwo nazywane dawniej Macedonią, tylko że ta będzie północna. To dobry żart. Ha ha ha, tylko tyle potrafisz? Twoja stolica jest osaczona, poddaj się, ech, dobra. W ramach rekompensaty zapłacisz mi 200 tysięcy dolarów amerykańskich. Ech, wspaniały dzień. Ej, Polsko, jest źle. Naprawdę? Według mnie jest zajebiście. Może dla ciebie, ale ja straciłem ważne tereny, które w większości łączyły mnie z Europą. Kto ci je odebrał? Bułgaria. I mam podejrzenia, że nie działa ona sama. HMMMM, może przyglądaj się jej uważnie, a ja będę czasami kontrolował tutaj. Dobrze, to do widzenia. Do widzenia. Austro-Węgry, pamiętasz o naszym planie z Rosją? Tak, Polsko. Szwajcaria, przynieś mi kawę, a ja dokończę tą gazetę. Ej szefie, mamy dobre wieści na temat cara. Wiesz, że nienawidzę, jak ktoś mówi mi, jak ma się car. Dla nas dobre, bo jego ludzie, którzy byli pełni patriotyzmu, łapią za widły i za pochodnie i apelują o jego abdykację. Zaraz, aż tak? Tak. Car był na wojnie z dwoma krajami, z czym jeden z nich jest jego marionetką, a drugi to dwa połączone kraje ze sobą. Jak się nazywają? Jeden to była Rzeczpospolita Obojga Narodów, ale teraz używa nazwę Polska, a drugi kraj to były Węgry połączone z Austrią i przyjęli nazwę Austro-Węgry. Jezu, nie można było Unii kraju inaczej nazwać, tylko tak na szybko. No zaraz, ale jeśli oni nam pomogą, to zapewnimy im ochronę do końca dni Rosji, która będzie pod naszą władzą, lepszą władzą. Więc złóż im wizytę. Jasne, szefie, to do widzenia. Do widzenia.